Projekt jest współfinansowany ze środków Unii Europejskiej w ramach dotacji dla punktów informacji publicznej Sieć Punktów Informacji Europejskiej Europe Direct w latach 2013-2017.
Mateusz Sienkiewicz, witam w kolejnym odcinku naszego europejskiego cyklu. Dziś czas na aktualności związane z zakończonym właśnie unijnym szczytem w Brukseli. Jest szansa na dokończenie ratyfikacji umowy stowarzyszeniowej Unii z Ukrainą. Europejscy przywódcy uzgodnili wspólną deklarację, która zostanie dołączona do porozumienia i ma rozwijać obawy Holandii. To jedyny kraj, który nie ratyfikował umowy. Pod wpływem populistów straszących wejściem Ukrainy do Unii, Holendrzy zagłosowali w kwietniowym referendum przeciwko ratyfikacji. O szczegółach Beata Płomecka.
W dokumencie zapisano, że porozumienie nie jest wstępem do członkostwa Ukrainy w Unii, nie jest równoznaczne z przyznaniem statusu kraju kandydującego, ani też zobowiązaniem do przyznania takiego statusu w przyszłości. Początkowo Polska i Czechy zgłaszały zastrzeżenia, bo nie podobał im się wydźwięk dokumentu wykluczający europejską perspektywę Ukrainy, ale ostatecznie zaakceptowały deklarację. Premier Holandii Mark Rutte przyznał, że dokument nie zadowolił żadnej ze stron.
It wasn't easy, it wasn't pleasant, it's necessary because it ensures that the European Union can continue to form a united front against destabilizing Russian foreign policy.
To nie były łatwe rozmowy ani przyjemne, ale konieczne. To porozumienie gwarantuje jednolity unijny front przeciwko destabilizującej polityce Rosji. Premier Holandii powiedział, że możliwie jak najszybciej przedstawi parlamentowi deklarację, ale przyznał, że nadal nie może zagwarantować, że posłowie ratyfikują umowę z Ukrainą. Beata Płomecka, Polskie Radio, Bruksela.
Rozmowy Unia Europejska-Ukraina to jeden z tematów, który był podejmowany przez polityków. Poruszano także kwestię porozumienia w Unii w sprawie sposobów na rozwiązanie kryzysu migracyjnego. Ma ono być osiągnięte do połowy przyszłego roku. Polska podtrzymała swoje stanowisko, że nie zgodzi się na narzucane przez Brukselę limity podziału uchodźców. Dyskusja na szczycie w sprawie kryzysu migracyjnego, jak informują dyplomaci, była trudna. Choć europejscy przywódcy starali się unikać sporów, podziały pozostały. Kraje południa chcą obowiązkowego podziału uchodźców. Grupa Wyszehradzka, w tym Polska, nie chce się na to zgodzić i forsuje pomysł elastycznej solidarności. My bardzo jasno stawiamy sprawę, że zaangażowanie Polski w pomoc humanitarną i ochronę granic zewnętrznych będą po naszej stronie wypełniane i będziemy bardziej aktywni, mówiła premier Beata Szydło. Przyznawała jednak, że nie wszystkie kraje zgadzają się na tę koncepcję. Odrzuciły ją Grecja, Włochy, Szwecja i Niemcy. Najważniejsze, że jest zrozumienie wśród państw członkowskich, że nie można siłą narzucać pewnych rozwiązań i że te mechanizmy, które były do tej pory przyjęte, nie działały, podkreśliła premier Beata Szydło. Kompromis w sprawie sposobów na rozwiązanie kryzysu migracyjnego przedstawi Malta, która w przyszłym roku będzie kierować pracami Unii, a ponieważ sama zmaga się z presją migracyjną, nie patrzy przychylnie na pomysł elastycznej solidarności. I to wszystko w naszym dzisiejszym wydaniu Europejskiego Cyklu. Na kolejny zapraszam w przyszły piątek, kilka minut przed godziną 12. Mateusz Sienkiewicz, do usłyszenia.
Projekt jest współfinansowany ze środków Unii Europejskiej w ramach dotacji dla punktów informacji publicznej Sieć Punktów Informacji Europejskiej Europe Direct w latach 2013-2017.